Hej, cześć, witajcie, tu Niecodzienni Olsztynianie. Dzisiejszym naszym bohaterem, czyli niecodzienną olsztynianką będzie pani Paulina Rodziewicz. Przywitajcie ją brawami. Bardzo się cieszymy, że możemy panią gościć w naszym podcaście. Czy mogłaby pani opisać swoją postać osobom, które jeszcze o pani nie słyszały?
Nazywam się Paulina Rodziewicz, mam 24 lata i jestem szerzej znana na Instagramie jako MedDream. Generalnie studiuję medycynę, jestem na 6. roku, studiuję ją w Olsztynie. W przyszłości mam nadzieję, że uda mi się dostać na specjalizację z psychiatrii dzieci i młodzieży. Chciałabym także rozpocząć naukę w szkole psychoterapii, żeby poza prowadzeniem leczenia farmakologicznego móc prowadzić także leczenie w postaci psychoterapii. Poza tym mam jeszcze swoją firmę, która się nazywa Paulina Rodziewicz MedDream. Generalnie można powiedzieć, jak sama nazwa wskazuje, że ta firma zajmuje się trochę takim spełnianiem marzeń o medycynie, ale nie tylko o medycynie. Generalnie chodzi tutaj o spełnieniu marzeń dotyczących studiów, dlatego że przygotowuję maturzystów do tego trudnego egzaminu, jakim jest matura z biologii.
Co zachęciło panią do rozpoczęcia pracy jako korepetytor?
Pracę jako korepetytor zaczęłam już tak naprawdę w liceum. Często tłumaczyłam coś moim znajomym, szczególnie jak siedziałam wcześniej w domu, coś zrozumiałam, czegoś się nauczyłam i później przychodziłam do szkoły i mówiłam: słuchajcie, ja Wam to wytłumaczę, będziecie to umieć, będziecie to rozumieć. No i tak naprawdę już wtedy też zaczęłam dawać takie pierwsze korepetycje za pieniądze. To były wtedy korepetycje z chemii. Pamiętam, nawet przychodzili do mnie studenci, którzy mieli jakiś tam problem z zaliczeniem przedmiotu. Natomiast później już na studiach zaczęłam dawać korepetycje z biologii. I szczerze mówiąc, dawanie korepetycji to zawsze była jakaś taka moja pasja. Bardzo lubię przekazywać wiedzę. Nawet teraz, jak myślę o tym, że skończę studia, chciałabym uczyć studentów, jak przyjdą do mnie na kliniki, właśnie do szpitala psychiatrycznego, chciałabym mieć tą możliwość nauczania innych, no bo wydaje mi się, że po prostu umiem przekazywać tą wiedzę i daje mi to ogromną, ogromną satysfakcję. No nie ukrywam też, że korepetycje były takim źródłem dodatkowego dochodu, szczególnie na tych pierwszych latach na studiach. Ja wtedy mieszkałam w Gdańsku, no i to było duże ułatwienie, ponieważ nie pochodzę z bardzo, bardzo zamożnej rodziny, miałam ograniczone środki, a tak to zawsze miałam taką dodatkową gotówkę dla siebie i na swoje przyjemności.
Jakie problemy dostrzega Pani najczęściej u osób, które korzystają z Pani pomocy?
Myślę, że są takie dwie grupy najczęstszych problemów.
Są tacy uczniowie, którzy przychodzą do mnie super przygotowani, jeżeli chodzi o taką, ja to nazywam wykucie na blachę. Oni są w stanie mi wyrecytować całą książkę, opowiedzieć wszystko, tylko jak ja pytam dlaczego i zaczynam zadawać takie pytania, które mają pokierować tą osobę na wyjaśnienie mi przyczyny, udowodnienie, że oni to rozumieją, no to jest tutaj ściana, tak? Więc myślę, że bardzo dużo osób uczy się na pamięć, bez głębszego zrozumienia, z taką myślą, że to jest wystarczające, bo biologię da się wykuć, tak? Jest takie przeświadczenie, że biologia to nie jest przedmiot taki bardzo ścisły jak matematyka, fizyka, chemia, że można po prostu biologię wykuć, można jakby przejść przez tą maturę tak naprawdę nie rozumiejąc, co tam się dzieje. I to jest ogromny, ogromny błąd, dlatego że na nowej maturze już jak najbardziej jest weryfikowane, jak bardzo uczeń rozumie to, czego się nauczył, a jeżeli nie rozumie, to nie umie udzielić odpowiedzi na pytania. Więc często jest tak, że ktoś przychodzi, jest obryty w teorię, ale jak siadamy do zadań, to zupełnie tych ćwiczeń nie potrafi rozwiązać. Natomiast drugi problem to jest nieumiejętność czytania poleceń, nieumiejętność odpowiadania na te zadania maturalne, dlatego że są osoby, które już mają, powiedzmy, doświadczenie większe. Najczęściej to są osoby, które już jakąś tam wiedzę mają, nawet coś rozumieją, ale niestety są bardzo szybkie w tym wszystkim, robią zadania na pamięć i nie skupiają się na poleceniu. A najczęściej myślę właśnie, no poza tym, że oczywiście z niewiedzy tracimy punkty, no to maturzyści właśnie tracą te punkty na tym, że nie czytają dokładnie poleceń i jeżeli nie czytają dokładnie poleceń, to nie są w stanie odpowiedzieć na dokładnie zadane pytanie, a co za tym idzie, otrzymują za daną odpowiedź 0 punktów.
Jak pandemia wpłynęła na Pani tryb pracy? Jak to się również stało, że otrzymała Pani nagrodę edukatorki online?
Można powiedzieć, że pandemia przeniosła całą naukę do online'u, dlatego że w czasie pandemii, jak tak naprawdę ta pandemia się zaczęła, my byliśmy wtedy w trakcie przygotowywania całej platformy do nauki, platformy, którą można znaleźć pod adresem www.meddream.edu.pl. Nagrywaliśmy wtedy kurs, no i nie ukrywam, ta pandemia dała nam po prostu trochę czasu i przestrzeni, żeby móc to wszystko dopracować. Ja pamiętam, że w 2020 roku no my tak naprawdę z domu nie wychodziliśmy. Całe wakacje spędziliśmy na nagrywaniach, na tworzeniu prezentacji, na tworzeniu schematów, także był to bardzo, bardzo pracowity rok. Natomiast jak to się stało, że otrzymałam tą nagrodę? Tą nagrodę otrzymałam dzięki głosom, bo było to głosowanie i po prostu, co bardzo mnie poruszyło, wielu, wielu uczniów chciało w ten sposób mi podziękować za pomoc.
I codziennie oddawało głosy w tej gali na edukatora. No i jako że miałam tych głosów najwięcej, to otrzymałam tą nagrodę. Najpierw dla edukatora roku online, a później dla edukatora roku ogólnie. Także są to dwie statuetki.
Dlaczego postanowiła Pani studiować w Olsztynie?
Ja na samym początku, na pierwszym roku studiowałam w Gdańsku, ale niestety mam przykre doświadczenia z tą uczelnią. Myślę, że to byłby temat na cały kolejny po prostu, całą kolejną rozmowę, żeby opowiedzieć, co tam mi się nie podobało i tak dalej. Ujmę to tak ogólnie, że po prostu organizacja studiów nie do końca mi pasowała, kolokwia czy zajęcia w soboty też mi nie pasowały. Samo podejście i traktowanie studentów i fakt, że na dużej uczelni jesteś totalnie anonimowy, jesteś jednym z 400 czy iluś tam studentów, no nie bardzo mi się to podobało. Natomiast w Olsztynie wiedziałam, że będzie dużo kameralniej, będzie dużo przyjaźniejsza atmosfera. Wiedziałam też, że podejście do studenta będzie troszeczkę lepsze niż w takiej masowej uczelni. Nie myliłam się, jeżeli chodzi o te czynniki, ale również wybrałam Olsztyn dlatego, że stąd pochodzę. Miałam tutaj przyjaciół, miałam tutaj chłopaka, także to jest bardzo, bardzo złożony temat. Jakbym miała wszystko rozłożyć na czynniki pierwsze, no to mówię, byśmy musieli rozmawiać przez kolejną godzinę, a raczej to nie jest <laughs> tematem naszej rozmowy.
Czym jest MedDream?
Czym jest MedDream? No to jest bardzo dobre pytanie. Tą nazwę pamiętam, że wymyśliłam, jak szłam na studia i dla mnie to było takie właśnie marzenie o medycynie, moje marzenie o medycynie, które się właśnie spełniło. Założyłam wtedy ten profil na Instagramie, żeby po prostu pokazać innym, jak te studia wyglądają, jak będzie wyglądała moja droga, bo pamiętam, że jak sama byłam w liceum, chciałam coś takiego obejrzeć, chciałam coś takiego zobaczyć. Inspirowały mnie osoby, które już przeszły tą drogę i pomyślałam, że też mogę być dla kogoś inspiracją do zawalczenia o siebie. Później MedDream, można powiedzieć, stało się marką, stało się nazwą mojej firmy i tutaj znowu jest to taka <laughs> firma, tak, która, tak jak już wcześniej powiedziałam, zajmujemy się, można powiedzieć, sprzedawaniem tego marzenia o medycynie, to znaczy, że próbujemy pomóc jak najbardziej uczniom, żeby to marzenie spełnili. Nie tylko medycyna, ale oczywiście też wszystkie inne kierunki, które wymagają biologii, bo oczywiście jest też mnóstwo osób, które na przykład marzą o weterynarii, o fizjoterapii, o farmacji, o położnictwie, pielęgniarstwie można by wymieniać. Ważne, żeby po prostu ta firma, ta MedDream mogło im pomóc przejść przez egzamin maturalny.
egzamin maturalny z biologii.
Jak udaje się Pani połączyć prowadzenie firmy ze studiami medycznymi?
Łączenie studiów medycznych oraz prowadzenia firmy naprawdę nie jest proste i szczerze mówiąc nie wiem, jak dałabym sobie radę, gdyby nie pandemia i gdyby nie to, że miałam wtedy wykłady i seminaria online, co znacznie wydłużyło moją dobę, ponieważ nie musiałam już tracić czasu na dojazdy i generalnie byłam przez to też mniej zmęczona, tak? Więc jako że siedzieliśmy cały czas w domu, ja mogłam się uczyć z domu, pracować z domu, to byłam w stanie łączyć te obowiązki, nie zaniedbując za bardzo żadnych z nich. Wiadomo, że nie zawsze to się udaje. Czasami muszę wybrać, czasami wybieram bardziej naukę, czasami wybieram bardziej studia, a czasami muszę wybrać firmę. Na przykład dzisiaj miałam dużo pracy związanej z firmą i cały dzień tak naprawdę pracowałam. Nie miałam czasu, żeby się przygotować na jutro i dopiero jest godzina 20, a ja będę teraz siadać do nauki. Wiem, że nie nauczę się tak dużo, jakbym się uczyła cały dzień, no ale tak trzeba sobie czasami wybrać priorytety. Koniecznie trzeba też dodać, że nie ja sama stoję za tym wszystkim, nie ja sama to wszystko ogarniam, bo gdybym była sama, to bym na pewno nie dała rady. Ogromną, ogromną pomocą i wsparciem jest Norbert, który może nie widnieje na świeczniku, może nie widać jego twarzy na stronie, ale to on odpowiada za ogarnianie takich spraw technicznych, spraw informatycznych, spraw księgowych. Generalnie ma zawsze rękę na pulsie i załatwia to, co jest nam najbardziej potrzebne. Mamy super księgowego, który nam pomaga, mamy super <laughs> informatyków, którzy też są świetnymi po prostu specjalistami. Teraz także współpracujemy z egzaminatorem, który też dołożył swoją cegiełkę, żeby te materiały były jeszcze lepszej jakości i żeby jeszcze lepiej przygotować maturzystów. Także z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim, bo wszystkim tym osobom, wszystkim ludziom, którzy się przyczynili do tego sukcesu, bo ja sama tego bym nie dokonała.
W ofercie MedDream można znaleźć notatki tworzone przez Panią. Co zrobić, aby notatka była naprawdę skuteczna?
No więc na pewno w pierwszej kolejności odsyłam zainteresowanych do filmiku na YouTubie, który nagrałam na ten temat i tam mam zebrane wszystkie moje rady, ale jakbym miała teraz z głowy takie dać najważniejsze, to przede wszystkim po pierwsze nigdy nie róbcie notatki w taki sposób, że czytacie jakiś temat pierwszy raz i od razu notujecie, bo tak to zaczynacie notować zbyt dużo szczegółów, zbyt dużo zbędnych informacji. Zawsze przed zrobieniem notatki warto najpierw przeczytać cały temat, zapoznać się ogólnie z informacjami, podkreślić to, co jest nowe, podkreślić to, co jest ważne i dopiero przy drugim czytaniu zacząć tworzyć notatkę.
Po drugie, unikajmy przepisywania żywcem zdań z książki. Jak najbardziej angażujmy nasz mózg. Starajmy się pisać innymi słowami, własnymi słowami, bo po prostu już w trakcie robienia takiej notatki będziemy zapamiętywać informacje. No i po trzecie, też uważam, że nie warto zbyt dużo informacji umieszczać na jednej notatce. Później jest to nieczytelne, ciężko się do takiej notatki wraca. No i tutaj, jeżeli mamy kogoś, kto jest wzrokowcem, to jak najwięcej rysunków, schematów, nawet jak nie macie talentu plastycznego, to nie o to chodzi. To mają być proste rysunki, które Wam ułatwią zapamiętanie, rysunki, kolory. Później zamkniecie oczy, będziecie na sprawdzianie i będziecie sobie myśleć, aha, po lewej stronie na dole w notatce robiłem taki schemat i właśnie o ten schemat mnie teraz pytają.
Mówi Pani, że biologię należy zrozumieć, a nie uczyć się jej na pamięć. Jakie metody podczas nauki są według Pani najlepsze?
Moje ulubione powiedzenie jest takie, że jeżeli dużo rozumiesz, to nie musisz dużo pamiętać. Sposobów na naukę jest mnóstwo i każdy powinien znaleźć dla siebie najbardziej efektywny sposób. Natomiast to, co ja zawsze podkreślam, to najlepiej jest weryfikować to, czy to, czego się nauczyliśmy, jest dla nas zrozumiałe. Podczas nauki zadawać sobie pytanie, a dlaczego się to dzieje, a po co się to dzieje, a co będzie, jak to przestanie działać i tak dalej, i tak dalej. Fajnym też sposobem na naukę, który ja bardzo promuję, jest nauka w więcej niż jedną osobę, czyli albo znalezienie swojego jednego study buddy, albo więcej, dlatego że bardzo dużo zapamiętujemy i bardzo dużo wyciągamy z nauki z kimś, kiedy możemy sobie nawzajem coś tłumaczyć, bo jeżeli mamy coś komuś wytłumaczyć, to musimy to dobrze rozumieć i w taki sposób możemy zweryfikować, czy to, co właśnie przeczytaliśmy, jest dla nas zrozumiałe. Też jest fajne takie porównanie sobie, że jak dwie osoby nawet czytają ten sam temat z podręcznika, to ta jedna osoba może coś zrozumieć w taki sposób, druga może zrozumieć to w inny sposób i dzięki tej rozmowie, dzięki temu tłumaczeniu można skonfrontować tą wiedzę i wyłapać jakieś niejasności, które się pojawiają i od razu sobie je naprostować. Także metod na naukę jest dużo. Ja najbardziej polecam naukę ze zrozumieniem i naukę właśnie z kimś, naukę w grupie.
Bardzo dziękujemy Pani Paulinie za poświęcony czas i życzymy dalszych sukcesów. A Wam dziękujemy za wysłuchanie już naszego kolejnego podcastu i zapraszamy na media społecznościowe Pani Pauliny, które macie podane w opisie, aby obserwować jej dalszą działalność. Oraz na nasze media społecznościowe, aby poznawać kolejnych niecodziennych olsztynian. Do usłyszenia!